Hej łowcy! Czasem trafimy na gry, które choć pełne błędów, źle zoptymalizowane i ogólnie nie najlepiej oceniane, zaskakująco zyskują grono fanów. Nie są to typowe produkcje polaryzujące społeczność, ale takie, które zarówno krytycy, jak i gracze jednogłośnie uznali za porażkę. A jednak wśród niedociągnięć kryją się elementy na tyle intrygujące, że przyciągają swoją osobliwością. W tym zestawieniu znajdziecie gry, które mimo wszystkich swoich wad zyskały kultowy status lub z czasem zaczęły wzbudzać zainteresowanie. Przyjrzyjmy się im bliżej. NeverDead. Znacie Nieśmiertelnego z Christopherem Lambertem i Seanem Connerym? Chociaż film nigdy nie doczekał się adaptacji growej, studio Rebellion w 2012 roku stworzyło NeverDead, produkcję, która swoimi założeniami przywodzi na myśl wspomniany cykl filmów. Ta gra akcji z widokiem zza pleców pozwala wcielić się w Bryce'a, nieśmiertelnego najemnika, który może tracić kończyny i głowę, ale zawsze się jakoś poskłada. To absurdalna mieszanka przerysowanego humoru i niedopracowanych mechanik, które sprawiają, że jest tak dziwna, że aż intrygująca. Jeżeli przymkniecie oko na błędy, może okazać się naprawdę zabawną perełką. Tomb Raider Angel of Darkness. Seria Tomb Raider ma swoje wzloty i upadki, a jednym z najgłośniejszych potknięć jest Angel of Darkness. Miała to być pierwsza next-genowa produkcja w serii ery PlayStation 2. W założeniach był to znacznie bardziej dojrzały tytuł, twórcy postawili na mroczniejszy klimat, elementy RPG i sporą nowość, przez niektórych odebraną zapewne niezbyt pozytywnie, czyli dodatkową grywalną postać, Curtisa Trenta. Niestety techniczna strona gry pozostawiała wiele do życzenia. Toporne sterowanie, częste błędy i frustracja towarzysząca graczom na każdym kroku. Dla niektórych to właśnie ten chaos i niedopracowanie nadawały grze urok. Ale jeśli nie możecie się przemóc, poczekajcie na lutowy remaster klasycznych części. Po sukcesie i ciepłym przyjęciu remasterów trzech pierwszych odsłon, kolejny zestaw obejmujący już te mniej udane przygody może być wartym uwagi sposobem na nadrobienie Anioła Ciemności. Calling. Wii zapewniło fanom Nintendo całą masę fantastycznych produkcji, zarówno od samego giganta z Kyoto, jak i wielu innych deweloperów. Super Mario Galaxy, Silent Hill Shattered Memories, Fragile Dreams, kompatybilność wsteczna z GameCube'em, no sporo było tych zalet. Przez ten natłok hitów można było przeoczyć te mniejsze, gorsze tytuły, a jednym z nich było wydane w 2009 roku Calling. Jest to horror, który w założeniach przypomina nieco cykl Fatal Frame, jednak w odróżnieniu od tego klasyka, Calling pochwalić się może znacznie mniej ciekawą mechaniką rozgrywki, oprawą, która nawet w momencie premiery ciężko było nazwać atrakcyjną, niedopracowanym sterowaniem oraz wszędobylskimi bugami. Jeśli jednak uda Wam się to wszystko przeboleć, to zostaniemy z naprawdę klimatyczną produkcją, a próba ucieczki z miejsca zwanego granicą może wciągnąć nas na kilka solidnych godzin.
Wanted Dead to propozycja dla fanów niespodzianek i to niekoniecznie tych pozytywnych. Jeśli jesteście fanami niskiej wydajności, oglądania menu konsoli co 30 minut i licznych błędów designerskich, to mamy coś idealnego dla Was. Panie i panowie, oto Wanted Dead. To slasher z elementami strzelanki, przerywany karaoke i minigrami, jak na przykład rytmiczne jedzenie ramenu. Problemy techniczne, nierówny poziom trudności i krótka kampania sprawiają, że gra bywa frustrująca, ale i kuriozalność i absurd potrafią dostarczyć niespodziewanie dużo rozrywki. Seria Earth Defense Force. Wyobraźcie sobie teraz Dynasty Warriors, ale zamiast armii ludzkich przeciwników podobną liczbę przerośniętych insektów. Broń białą zamieńcie na palną, a zamiast historycznych lokacji współczesne miasto w trakcie inwazji wspomnianych robali. Dodajcie do tego kiepską optymalizację, odrobinę błędów i ogólne niedopracowanie. Voila, oto seria Earth Defense Force. To produkcja wręcz idealna do grania w kooperacji ze znajomymi, pod warunkiem, że szukacie bekowego tytułu. Przyczepienie dmuchanej waifu do kumpla, który teraz cały czas będzie z nią biegał po planszy? Spoko. Ogień przyjacielski? Nie ma sprawy. Bieganie jak kurczak z obciętą głową i strzelanie do wszystkiego, co tylko się rusza? Świetnie się przy tym bawiąc? Jak najbardziej. Dirge of Cerberus Final Fantasy VII. Najwięksi fani siódmego Finala uznaliby Dirge of Cerberus nie tyle za coś tak złego, że aż dobrego, ile po prostu najzwyczajniej w świecie crap. No bo jak to tak, z turowego RPG robić liniowego akcyjniaka przypominającego jakąś dziwaczną wariację na temat Gungrave? To przecież nielegalne. Cóż, Square Enix postanowiło zaryzykować i niektórym ludziom się to całkiem spodobało. W tym sequelo spin-offie wcielamy się w znanego z oryginalnego Finala 7 Vincenta Valentine'a. Bohater już w podstawce korzysta z broni palnej, także nie powinien dziwić fakt, że właśnie jego wybrano na protagonistę gry. Znajdą się gracze, którzy mogliby wręcz powiedzieć, że już sam tytuł jest proroczy, bo słowo Dirge można na polski przetłumaczyć mniej więcej jako pieśń żałobną czy wręcz lament. Czy jest aż tak źle? Naszym zdaniem nie, ale najlepiej przekonacie się o tym wszystkim sami. Niestety tytuł dostępny jest tylko dla zdeterminowanych, bo to ekskluzyw na PlayStation 2. Enter the Matrix. Świat Matrixa, gameplay rodem z Max Payne'a, co mogło pójść nie tak? W teorii nic, bo żadna z tych rzeczy to nie są crapy, a powszechnie uwielbiane produkcje. Enter the Matrix nie jest w żadnym razie aż tak okropne, jak mogłoby się wydawać, szczególnie zestawiając go z innymi produkcjami z dzisiejszej listy. Tym razem nie będziemy kierowali bohaterem, w którego wciela się Keanu Reeves, a jednym z dwójki rebeliantów, Niobe lub Ghostem. Jest bullet time, możliwość biegania po ścianach, masa broni palnej, widowiskowe strzelaniny, ale to wszystko nie daje aż takiej dużej frajdy, bo zabrakło tego czegoś, co było magiczne w oryginale. Szczególnie irytujące mogą być etapy, gdzie siadamy za kierownicą samochodu, którym steruje się absolutnie okropnie.
Goat Simulator. No dobra, Goat Simulator dla wielu może aspirować do miana najgorszej gry na świecie, ale w przeciwieństwie do innych wymienionych wcześniej produkcji, wrażenie to zostało osiągnięte w pełni celowo. Jak w końcu można myśleć inaczej o tytule, którego sama nazwa jest prześmiewcza, a całe to symulowanie kozy polega na bieganiu i rozwalaniu wszystkiego na mapie, ciesząc się dziwacznymi ragdolami. Taki właśnie jest Goat Simulator, zabawny, celowo niedopracowany, idealny do nagrania kilku śmieszkowych filmików na YouTubie. Swoją drogą gra doczekała się takiej popularności, że wydano aż 3 odsłony tej serii, a niedawno pojawił się nawet remaster jedynki. Więc zdecydowanie coś jest w tej szalonej formule. Resident Evil 6. Szóstego Residenta niektórzy uznają za czarną owcę serii, inni z kolei nieironicznie będą się przy nim dobrze bawić. Twórcy widocznie uznali, że klasyczny przepis na survival horror mógł się już nieco przejeść, to też podkręcono tempo akcji i wzorem piątki położono jeszcze mocniejszy nacisk na kooperację. W efekcie oddano w nasze ręce w zasadzie Call of Duty, tyle że w trzeciej osobie i z zombiakami. Poszczególne sceny i rozdziały są tak przesadzone, jak tylko się da. Przeciwnikom będziemy mogli zasadzić ciosy rodem z gal MMA, a naboi do pistoletów i karabinów nigdy nam nie zabraknie. Także dziurawić martwe ciała będzie można i w ten sposób. Równie odjechani są bossowie, na czele z takimi kuriozami jak zombie T-Rex. Swoją drogą ciekawe, czy to nie jest jakiś easter egg nawiązujący do Dino Crisis. I wiecie co? Wcale to nie jest najdziwniejsza rzecz, jaką zobaczycie w tej grze. Deadly Premonition. Czy Hidetaka Suehiro, korzystający z pseudonimu Swery65, to geniusz, czy może szaleniec, który nie ma pojęcia, co tak właściwie robi? Zależnie od tego, kogo spytacie, usłyszycie inną odpowiedź. Tak samo jak w przypadku jakości jednego z jego najsłynniejszych dzieł, Deadly Premonition. Niektórzy uznają, że to produkcja tak zła, jak absolutnie najgorsze gry na świecie, a inni uznają, że to celowe zabiegi, które tylko budują dziwaczny klimat rodem z miasteczka Twin Peaks. To żaden problem, że lokacje z gry będziemy zwiedzać w jakichś 20 klatkach, martwiąc się przy tym, że po odpaleniu mapy zobaczymy zamiast niej swój własny pulpit. Może akurat tym razem wróżba odczytana w kawie powie nam coś innego, a w skórze agenta Yorka damy radę spędzić dłużej niż zawrotne 15 minut. Tak, czasami ta gra to istna loteria. I to tylko kilka propozycji gier, które ocierają się o miano crapa. Zapewne każdy z Was ma takie tytuły mogące zaliczyć się do tej prestiżowej kategorii. Koniecznie podzielcie się nimi z nami w komentarzach. Gorąco też zachęcamy do śledzenia naszego kanału po więcej podobnych materiałów. A tymczasem dzięki serdecznie za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!